Cześć, witajcie, z tej strony Kamila. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny kalendarz adwentowy. Tym razem jest to marka Bell. Kalendarz, który kupiłam w Biedronce, więc jeżeli jesteście zainteresowani taką kategorią, to zapraszam do oglądania dalej. Za kalendarz zapłaciłam 79,99, czyli 8 dyszek. Ma on 12 okienek, więc lecimy po kolei. Tutaj mamy jedyneczkę. A w jedynce mamy Romantic Matte pomadka w odcieniu 02 Fuchsia Pony. Jest zafoliowana. Różowiutki kolor. Taki fuksjowy i faktycznie jest bardzo matowa. Dwójeczka. I w dwójce mamy matową aksamitną pomadkę do ust w odcieniu 01 Sea Breeze. Ale mi się nabrało tej pomadki. Bardzo ładny kolor, bo on jest taki... Jest to nude, ale wpadający w różowe tony. Bardzo mi się podoba ten odcień. Nałożyłam jej tutaj dosyć dużo, ale zobaczymy, czy będzie zastygająca. Chociaż to jest aksamitna pomadka. <clears throat> Przepraszam, aksamitna pomadka, więc niekoniecznie może mieć wykończenie takie zastygające. Trójeczka. Tutaj mamy trójeczkę w kształcie bombki. I mamy tutaj rozświetlacz z kolekcji orientalnej. Orientalny rozświetlacz do twarzy, odcień 01 Oriental Gold.
Tak wygląda. Jest taki złoty z różowymi podtonami. Tutaj mamy czwórkę. I w czwórce mamy foliowy cień do powiek. Foliowy cień do powiek w odcieniu 004 Cookie Popcorn. Tak wygląda. Bardzo ładny odcień. Chyba już nawet taki mam. Ten rozświetlacz mam na pewno, ale nie jestem pewna. On jest brązowy z taką srebrną poświatą. Bardzo ładny. Numer 5. Co my tutaj mamy? Blur Primer, czyli optycznie wygładzająca punktowa baza do twarzy. Zobaczymy, jak to wygląda. Fioletowa. Jest bardzo taka wygładzająca, bo to od razu czuć właśnie po zastosowaniu. Jest gęsta i faktycznie wygładza. Zostawia delikatny kolor. Taki delikatny, ledwo widoczny. No, tego to jeszcze nie próbowałam. To jest ciekawostka. Szósteczka.
A w szóstce mamy lakier do paznokci w odcieniu czerwieni, takiej krwistej czerwieni. Jest on matowy. Tu mamy siódemkę. I w siódemce mamy matową konturówkę do ust w odcieniu 001 Pudding. Jednak jest ta pomadka jednak jest zastygająca. Tak, nie, nawet się na palcu nie odbija. A tu mamy konturówkę. Też ma bardzo ładny odcień. Ósemka tutaj, serduszkowa. Mamy tutaj, z tej strony mamy taki czyścik do pędzli. Taki wiecie, na szybko jak chcemy przeczyścić pędzel. A tutaj mamy myjkę. Też do pędzli. <laughs> Czyli tak, to mamy tak na szybko, żeby oczyścić pędzelek, wiecie, z danego koloru cienia do powiek. A tu mamy taką myjkę już na mokro. Dziewiątka. Tutaj mamy dziewiątkę. Kolejny gadżet i mamy tutaj taki dwustronny płatek. Tutaj z tej strony on jest peelingujący, a tutaj taką ma powierzchnię bawełnianą, więc jest pewnie taki myjący. 10. A w dziesiątce mamy puder. Rozświetlający puder utrwalający. Tak wygląda.
O tak, jest rozświetlający. Bardzo ma ładne wykończenie. I pachnie arbuzowo. 11 mamy tutaj obok. I mamy tutaj bazę utwardzającą paznokcie Strong. W takim odcieniu różowym, ale takim bardziej mlecznym. Może być delikatnie widoczna na paznokciach. I okienko ostatnie, największe, 12. A w 12 mamy opaskę z uszami króliczka, ale jest taka dosyć gruba, taka porządna. Bo jak otwierałam kalendarz z H&M-u, to ona była taka, wiecie, cieniutka, a ta naprawdę jest taka solidna. I tak się prezentuje zawartość całego kalendarza.
Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się podobał i był przydatny. Jeżeli tak, to zostawcie kciuka do góry. Jeżeli nie, to również zostawcie kciuka do góry, zostawcie suba. A my widzimy się już całkiem niedługo w kolejnym fascynującym wideo. I do zobaczenia. Cześć!